Witam, witam, witam na pustkowiach. Jesteśmy po raz kolejny w grze Don't Escape. Sprawdzam stoper. Dobra. Standardowo ustawię na dwadzieścia minut. Sprawdzamy, czy odłożyliśmy wszystko. Odłożyliśmy wszystko. Teraz tak, biegniemy w tutaj, biegniemy tutaj, biegniemy tutaj, biegniemy tutaj i biegniemy tutaj. Wchodzimy na tyły, sprawdzamy, czy możemy to podnieść. Okej. Znowu za ciężkie. Dobra, szybko to odniesiemy do domku. W taki sposób. O. No biegnij, biegnij. Chowamy te kraty. Kratery. Nie tu. Lecimy tutaj z powrotem. Lecimy, speedrun. Giereczki. Ok, bierzemy to. W tym momencie możemy stłuc mniejszego. No nie, spinacz nie pomoże, nie? Możemy to tu zostawić. To by było dobre. Czemu nie bardzo? Byśmy złapali gigantycznego. O, siatka tu jeszcze jest, dobra. Spadamy stąd. Siatka okienna. Jeszcze zobaczymy, co jest na parkingu. Mały kamień, dobra, on będzie nam potrzebny. Wracamy. Tylko kurczę, musimy wrócić szybko tu jeszcze. Musimy odłożyć tą siatkę. Odkładamy tą siatkę. A tam widziałem, że spluwa leżała. Ona pewnie jeszcze trochę będzie ważyć. Odkładamy tą kratę też. Ok, elegancko. Wracamy. Na zachód, stacja. Jak z czasem w ogóle. sześć godzin, dobra. Teraz tak, rzucamy kamieniem. O, ale głośno. Uciekamy. Sprawdzamy. Mężczyzna jest martwy. No chujowo ziomek. Dobra, bierzemy broń. Co tu jeszcze możemy wziąć? pięć minut. Sprawdźmy to. Gotówka. No bierz gotówkę, co tam. Stojak na drobiazgi. Bierz zapalniczkę. Mamy kanister. No pewnie. Torba z węglem.
Okej, nie każdy przedmiot będzie mi potrzebny, ale na razie... Poniedziałek, dwunastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. Eksplozja na Księżycu. Świat jest niemal w szoku. Po wczorajszej potężnej eksplozji na Księżycu powstała na yy, po sobie wyraźnie, wyraźne pęknięcie, widoczne gołym okiem z Ziemi. Naukowcy uspokajają, że chociaż może to wyglądać groźnie, nie ma powodów do niepokoju. Pęknięcia są płytkie, powierzchowne i nie oznaczają żadnych poważnych konsekwencji. Przyczyna eksplozji nadal nie jest znana. Wielu wskazuje na światowego giganta wśród korporacji technologicznych Sidereal Plexus. Firma miała rozpocząć operacje wyborcze na naszym naturalnym satelicie. Rzecznik prasowy korporacji zaprzeczył tym do doniesieniom. Tak, planowaliśmy wydanie Helu trzy jesienią tego roku. Okej. Coś tu jeszcze możemy zrobić? Czy coś tutaj leży ważnego? Mamy węgiel. Mamy zapalniczkę. Okej, wynośmy się stąd. O! Spadamy. Yy, strzał. O kurde. Dobra. Czy to był ten? Tak, to był ten pająk. Podnieśmy ten mały kamień. Zawsze spoko go mieć. Okej, mamy jeszcze pięć naboi, dobra. Ta spluwa to jest must have. Zawsze musimy mieć ze sobą. Czy możemy iść tutaj? Nie. Zobaczmy ten parking. Zawory paliwowe. Okej, to ja ci mówię jak. Otwierasz to tym. Okej, leci paliwko. A czemu zamykasz? Podstaw, tak? To odkręcamy i mamy paliwo. Dziwne, że jeszcze nikt wcześniej tego nie zrobił, no ale... Dobra, zabieramy. No nie gadaj. Ile to waży? dziesięć kilo waży. Ajajaj, niefortunnie. Dobra, wrócimy tu po to później. No ile będzie później. Dobra, spadamy stąd jak najszybciej do domku. Jak z czasem pięć godzin. Nieźle. Zaraz zobaczymy dziennik. Okej. Dziennik. Znalazłem... Nie, mam karabin myśliwski i trochę nabojów. Nie jest to perfekcyjna broń na to draństwo, ale lepsze to co niż nic. Co jeszcze mogę zrobić, żeby się przygotować? Ja ci mówię, co możesz zrobić.
Bierzemy klucze, w razie czego zamkniemy, nie wiem, ten, ten budynek. Co to jest? Gotówka. Kamień. Łom. Bierzemy tak, kraty. O, nie to. Bierzemy kraty i przemocujemy to tutaj. Okej, to jest niestabilne. Taśma? dwadzieścia minut, tak. Nie, to mi się podoba. Yy, zamknijmy może te drzwi. Zamknij. Dobra. Czy mamy coś do jedzenia? Nie mamy. No z tym też jest problem. Co my możemy z tym zrobić? Nie wiem. Okej, zabarykadowaliśmy to. Jako że są to pająki, to te kraty trzeba dać wszędzie, jak na moje. Znowu taśma w ruch. dwadzieścia minut, dobra. Ostatnie okno. A tu jest jeszcze wejście na dach. Nie zauważyłem go. Co z tym robimy? Zamknięte. No to w sumie dobrze, nie? Nie ma żadnego zamka. A, klucz. Dobra, przynajmniej jest zamknięte. O tyle dobrze. Bierzemy to. I teraz tak. To możemy odłożyć. Spinacz weźmiemy, może się przydać. Coś mamy w dzienniku. Zamocowałem stalowe kraty w części okien. Co jeszcze mogę zrobić? Ogólnie nie wiem, jak mają wyglądać te dziewięciokilowe kraty na taśmie. No, ale lepsze to niż nic. Kurwa, jak to ma trzymać? Jakby... Jak? Nieważne. Okej, no zamocowałem to. Co jeszcze mogę zrobić? Ile zostało? cztery godziny. Ja bym się cofnął jeszcze po to paliwko. Cofamy się po paliwo. Nie wiem, może musimy ruszyć tą maszynę, co jest w studni. W studni, w stodole. Okej, uciekamy. Jak z czasem? Trzy godziny. Lecimy tutaj.
Dobra, w nocy może się zrobić zimno, więc mamy węgiel. Rozpalimy w kominku. Mamy to. Okej, to wygląda całkiem nieźle. Wychodzimy tu. Spryskiwacz. Zajrzyjmy tam. Szkielet szklarni. Tym dasz radę? No, z spryskiwaczem średnio, nie? A, szerokie rury. Dobra, sto dwa. Sprawdzamy to autko. Okej, możemy go przeszukać. Brakuje koła, mamy. Mamy cewkę, mamy paliwo, dobra. Wszystko wiadomo. Okej, tu możemy zapakować te rzeczy. Generator awaryjny. Dom. Pompa. Brakuje benzyny. Okej, możemy zrobić prąd, tylko po co nam na razie? Okej, możemy mieć wodę. Chociaż nie, bo to jest do... system nawadniający, więc będziemy tracić wodę. Trzy godziny. To nam jest niepotrzebne. Te gwoździe dobrze by było obczaić. Koszyk na drewno. Nie mamy drewna. Mamy łom, dobra. Mamy łom. E, gotówkę możemy dać ogólnie chyba do pieca, myślę. Chociaż. Dobra. Nie wiem, czy tą gotówkę palić. No po co nam niby, nie? Ale może ktoś ocalał i to jest jakaś waluta, chociaż podczas apokalipsy no już bezwartościowe pieniądze nie powinny być wartościowe. Okej, mamy deskę. Możemy to jeszcze potraktować tym?
Okej, robi się już ciemniej. Coraz ciemniej. Połamane deski, połamane deski. Lecimy dalej. dziesięć minut. A, tu gwoździe leżą, dobra. Ojojoj, ja nie wiem, czy dobrze, że zrobiłem te kraty. Bo to one są takie, kurwa, chujowe. No ale cóż. Dobra, chłop w godzinkę roz tam całą stodołę roz, rozwala, więc jest dobrze. Patrzcie, zaraz jej nie będzie. Okej. Ciekawe. Tu jest zamknięte. Zamykamy drzwi. Klucz. Zamknij. E, okno z ciężkimi metalowymi kratami przyklejone do ramy za pomocą taśmy klejącej. Te kraty są strasznie ciężkie. Może taśma to nie najlepszy pomysł. No. Ogólnie to mamy młotek, który jest zepsuty. Drewniana rączka. Okej, naprawiliśmy młotek. I misję mamy taką. Słuchajcie. Misja jest taka, że zdejmujemy te jebane kraty. One są beznadziejne. Czy możemy przybić tu gwoździe? To jest bez... O, można. Czy to jest dobry pomysł? Dobra, zróbmy raz tak. Teraz odklejmy to. piętnaście minut mamy. Zdejmujemy to. Połamane deski. Okej, deski są zbyt zgniłe. Ta. Okej, ja myślałem, że to tak trzeba zrobić. Mm. No bierzemy gwoździe. Jak to jest chujowo zrobi... Okej, przestraszyłem się, że ktoś puka. Zdejmujemy. Kraty. Gwoździe. Okej, potem nam był młotek. To ma sens, to ma sens. Ale czy możemy rozbić... Czemu? Byśmy mieli szkło. Szkło, lustro, ostre coś. No ale dobra, jak uważasz. E... Może rozwalmy to? Nie? Młotkiem?
No nie wiem, rozwalasz komputer. Okej. Jak nie chcesz, to nie. A, nie chcę na razie tego włazu otwierać. Pozostało czterdzieści minut. Zamknięte? Sprawdźmy. Dobra. Możemy zakończyć dzień. Więc myślisz, że jesteś gotów. Wybierz jeden przedmiot z ekwipunku, który chcesz wyposażyć na noc, albo anuluj, jeśli nie chcesz jeszcze kończyć tego dnia. Wiecie co? Rozpalimy ogień. Bierzemy zapalniczkę. A co jest twoim priorytetem? Wszystko zamknęliśmy. Hmm. Zróbmy jeszcze tak. Weźmy te siatki i może to. Hmm. Tu mamy jeszcze folię jakąś. Tylko po co nam ta folia? Tego nie wiem. Dobra. To wrzucamy, to nie jest ciężkie. To wywalamy. Możemy? Możemy. Zamknij. I teraz tak. Przyłóżmy to do drzwi. Kiepski? Serio? Hmm. A to do spania, czy... Czy jak? No co mogę jeszcze zrobić? Chwila, chwila, chwila. Tu jest zamknięte, tu jest zamknięte. Folia tu? Nie, myślałem, że będę spał. No nic. Skończyć dzień? No w sensie chciałem ognisko rozpalić. No ale tutaj nie chcą mi pozwolić. Ja bym rozpalił w kominku. Chociaż jest zatkany i mogę się zaczadzić. No dobra, to jak nie jest mój priorytet, to kończymy dzień. Bierzemy karabin w dłoń. Tak jest. Super. Zajebiście.
Tak jest. Cztery? Czyli trzy weszły, tak? Okno na piętrze było wzmocnione, tak samo. Znowu. Sześć pająków. Kurde. Osiem niewielkich pająków zostało zniszczone. Ja pierdzielę. Co wy gadacie, że ja umarłem? Ja myślałem, że ta gierka będzie w miarę spokojna. Tutaj. A tu chuj tego typu. A czy ja mogę jeszcze wzmocnić coś? Okej, wzmocniłem jeszcze bardziej. Mm. Co ja mógłbym jeszcze zrobić? Taśmą. Okej, znowu wieczór. Drzwi. Wszystkie. Wszystkie powstrzymałem. Też wszystkie powstrzymałem. Cztery. Okej. Znowu cztery. Pięści? Czemu pięści? Aha, bo się nie przygotowałem. Okej, znowu zdechłem. Zostało dwadzieścia minut. A. Kurde. A czemu młotka nie mogę wziąć? Dobra, spróbujmy wziąć to w ręce. Okej, wchodzą tutaj. Znowu umarłem? To jest jakaś tragedia.
Co wy gadacie? Co jeszcze mógłbym zrobić tutaj? Nie no, będziemy musieli save'ów, czy to... A tutaj są różne rodzaje, patrzcie. A może zróbmy tak. Odłóżmy to wszystko. Weźmy te rzeczy, może dzięki nim odstraszymy je jakoś. O, timer. No nic, będziemy musieli spróbować od save'a z powrotem. Ale co jeszcze mógłbym tu zrobić, żeby je powstrzymać? Dobra, na tym etapie zatrzymamy się. A do usłyszenia w następnych odcinkach. Jeżeli się podobało, dajcie mi znać. Trzymajcie się ciepło i cześć.